No siemaneczku, Łódzki Marian z tej strony, kanał Łódzki Marian. Wracamy do przygody, przygody Henryczka. Prawda, zaraz nam się obraz pojawi, no i mamy obraz. I co my ostatnio robiliśmy? Przyszli tamci, chcieli nas, szukali króla, ale go nie znaleźli. I zadanie teraz mamy co? Pochowaj, pochowaj ukochanych w Skalicy, porozmawiaj z panem Bożkiem, opcjonalnie zdobądź konia. Ale mogę go po prostu zawołać? Yy, dobra. Mm, to tak. Tutaj mamy z Bożkiem porozmawiać. A tu jest kurwa Skalica. No, kawał, kawał drogi, nie? Dopiero idziemy z Bożkiem porozmawiać. A Bożek to jest ikona A. Ty tu stoisz? To ty? Jest. Rozmawiamy z typem.
Good day to you.
Miłego dnia życzę. Muszę pojechać do Skalicy. Dlaczego Zygmunt najechał Skalicę? O co chodzi Zygmuntowi? Yy, to, to może to.
What happened in Kuttenberg?
Sorry za fejsa.
Kuttenberg. Well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging.
Trudno. Będą dźwięki.
Were there many?
Indeed, but it was the Kuttenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before.
I see.
Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair, him and Wenceslas's cousin, Jobst.
Mhm.
And that cabal helped him abduct the king.
Spoko Bożek.
So then why did Sigismund attack Kuttenberg?
Why do you think?
Eee, znajduje się na strategicznej pozycji i ma mocne fortyfikacje. Bał się zbuntowanych kuten kogoś tam panów. Mm. No, weźmiemy pierwsze.
I suppose because it has a strategic position and good fortifications, so it can be used as a base for raids, giving you control of the whole territory and good defenses too, if, if you need them.
<laughs> Not at all.
E, pierdol się.
King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg.
<laughs> Gutenberg.
After Prague, it's the most important city in Bohemia.
In the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king.
So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favored it?
Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed two birds with one stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth.
Szczerze to już się kurwa gubię w tym wszystkim, ale... No. Dlaczego Zygmunt najechał Skalicę?
Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too?
That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies.
Dobra, jeszcze weźmiemy to.
Where did these Cumans come from anyway?
I don't know much about them, only what the Chamberlain said, that they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them, because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money.
By wiadomo. Dobra.
So Radway, I need to get to Skalitz.
What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here.
Mm. Muszę pochować rodziców, wypuść mnie, zanim stracę cierpliwość. Raczej nie. Nie ma miejsca z, yy, na moim miejscu zrobi pan to samo. Yy, dałbym, to, dam to.
But my parents died there. I can't leave them to be eaten by dogs. What would you do in my place?
Sorry, lad, but I won't take orders.
Kurwa.
You'll have to wait until everything settles down, and maybe your lord will change his mind.
No niedobrze, niedobrze. No nas nie puści, ta? Pochowaj. Opcjonalnie zdobądź konia. Wydostań się z zamku. Nara. Muszę się poprawić na siedzeniu. Na krzesełeczku moim kochanym. Żeby moja pupa nie cierpiała. Jest wyjście, tu jest wyjście, ale mnie nie wypuszczą. No chyba, że do chuja zagadam, nie?
God be with you.
Bóg z wami. Yy, muszę się stąd wydostać. Yy, muszę się stąd...
I need to get out of here.
And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed. Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to let.
Kurwa, co to więzienie jest? Yy, muszę pochować rodziców. Yy, on nie wiadomo ile ma. Mamy pięć plus jeden, dwa plus jeden. Nie wiesz, kim jestem. Hmm. Ryzykujemy, ryzykujemy. Dobra, ryzykujemy.
Let me out, I said. Don't you know who I am?
Someone who's about to lose his teeth if he doesn't get lost quick.
Kurwa. Ale mi idzie? No dobra, no to dajemy to.
My mother and father were left in Skalitz like carrion. I have to bury them. I can't leave them to the dogs.
I'm sorry, my friend, but I can't. You'll have to persuade Sir Robard, or think something up so I don't end up in the shit for it.
Kurwa.
Otherwise, forget it.
Postaram się coś.
All right, I'll see what I can do.
Kurwa, mogłem zapytać go. No nie.
That business with Sigismund turned out well in the end.
Może jeszcze raz odpalimy tą ścieżkę dźwiękową i zobaczymy, jak go zapytam, co zrobić, nie?
Aye, that was a good start. Now we need to drive him and his war horse out of Bohemia for good.
Co wy na to? Git chyba. Dobra, tam nie pierdol. Jeszcze raz to.
I need to get out of here.
Tylko chcę to pominąć teraz.
You here again?
Dobra. Yy, aha, nie mogę tak po prostu.
I need to get out of here.
You here again, boy?
Znowu, chłopcze, przecież mówiłem ci, że akurat cię wypuszczę.
Didn't I tell you how much trouble I'd be in if I let you of all people out?
Kurwa. Handlarza nie chcę.
Farewell.
Nie dostaliśmy nowego questa żadnego. Dziennik. Yy, to z panem Bożkiem. Zagrożenie takie minęło. Muszę wracać do Skalicy. Spoczywa na mnie obowiązek pogrzebania rodziców. Tylko jak to zrobić? Mój plan zabrania mi opuszczać yy, Talbark. Muszę iść po konia. Skalica jest daleko. No i co ja mam zrobić w tym momencie? Pogadać? Kto to jest?
Good day to you. What do you need?
Hmm, aha, on jest handlarz.
Can we trade?
If you've got the coin.
Co on tutaj ma? W ogóle jak to działa? Bandaż, wszystko to jest to, co on ma, ta? Yy, Ja mam siopy jeden, jeden i osiem. Nie, nie będziemy nic sprzedawać. Musimy się stąd wydostać. Murów chyba raczej nie przeskoczę. A może jakieś drugie wyjście gdzieś będzie?
Something
No kurwa, dałbym radę.
to eat.
Strażnik, mogę z tobą porozmawiać?
Good day to you. What do you need?
Nie, tylko handlarz.
May the Lord watch over you.
Kurwa, co jest? A, głodny chyba jestem, nie? Yy, inwentarz. Co to są za ikonki? Rausz. Yy, mm, strawa piętnaście. Jabłko. siedemnaście, dziewiętnaście. Opierdolimy te jabłka. Yy, strawa dwadzieścia trzy. Klucze do drzwi. Yy, jadło. Co my tutaj jeszcze mamy? Pieczona kaczka. Zjemy. O, dobra. siedemdziesiąt pięć. Chyba wystarczy na razie. No chyba strażnicy nic nam nie dadzą. Stajennym nic. Dobra, idziemy jeszcze raz do Bożka. Może jak teraz z nim pogadam, może coś się zmieni. Gdzie pało stałeś? Tu gdzieś byłeś, nie? Tu sobie przebiegniemy. Wieśniaczka.
Te, chuju. Nie. Ja bym jeszcze z jego kobidą kurwa zagadał, nie? Tu nie przeskoczymy. O, jaki skok.
They won't come back.
Ty wieśniak, to nam nic nie powiesz. Wieśniak, wieśniak, wieśniak.
Stay here overnight to be on the safe side and go back to the fields tomorrow.
Wieśniaczki, wieśniaczki. What the... What the hell? Co ja mam w tym momencie zrobić? Tu ciemno jak w dupie. A ty, ziomek, coś mi możesz powiedzieć? Nie, ty jesteś strażnikiem, tylko to... Hm. Jeszcze raz z tobą, no. Zapytam się jeszcze o to.
Is there someone here who trades in goods?
Hungry, are you? You should go and see the cook. She's good-hearted, especially if you come with some coin. <laughs> For anything else, you should see a fellow called Votava. Folk aren't too fond of him, 'cause he's as surly as a wet cat.
Mhm.
But he can get you just about anything. I saw him by the granary. You'll recognize him easy. He looks like he's never had a decent meal in his life.
I need to get out of here.
Dobra, jeszcze raz weźmiemy.
You here again, boy?
Dobra, czyli to już nic.
May the Lord watch over you.
Dobra, możemy sobie iść z nimi pogadać. Kim ty jesteś? Wieśniak. Gdzie macie spichlerz? Wieśniak, wieśniak, wieśniak.
I hear that's what them foreign soldiers do, and worse.
Spichlerz.
They do nothing of the My wife's brother.
Wieśniak, wieśniaczka. A to nie był ten? Tak on ma. No to jest on, ale no on nam nic... Nic nam nie poradzi.
He took his time.
Jesteś na terenie prywatnym. Dobra, nie pierdol.
Don't believe a word Vilma says. So stop working yourself up. Everything's fine.
Mm.
The end of the world is nigh.
I co, teraz będę się kręcił w tej, we w tej nic nie wymyślę, ta? Lecimy na zamek. Przeskocz, nie przeskoczysz. Tu przeskoczysz. No, nie biegaj tak dużo. Yy, wejdziemy. Tutaj coś jest ciekawego? Kim ty jesteś? Stajenny. Sobie tu by może konia zdobył, nie? Wieśnia.
Wieśniaczka, kucharka. Pogadaj z kucharką.
Good morning.
Dzień dobry. Yy, o armii.
That was a close thing this morning, eh?
If you knew Sir Divish like I do, you wouldn't be so concerned. Being imprisoned might have injured his health, but there's no one can rival him for cleverness and cunning.
Really?
It's not for nothing he was made the king's burgrave in Prague a few years back. Folks still talk of how he settled the dispute between Father Peck and Sir Pshibik.
If I needed some food, who should I ask?
Who do you think, young man? Me, of course. And if you want something extra, I could help you out with that too.
Nie chcę handlować.
Good luck then.
Stąd wyjść. Wieśniacz. Idziemy jeszcze na górę. A bo jeszcze dobra, przejdziemy tutaj. Wieśniak, ten się tu ziomek zaciął, stajenny. Ty kim jesteś? To się boisz, wieśniak. Idziemy na górę, może tam jego kobita będzie. Ola mnie lubi, to może coś się ugada. Halo? O!
The Lord save you. What do you need?
I would like to ask your assistance, my lady, if I may be so bold.
Muszę udać się.
What's the matter, lad?
I need to get out of the castle, and your husband is keeping me here by force.
Why, for the love of God, would you want to leave the castle?
Muszę pochować rodziców, oczywiście, że tak.
My parents are lying in the mud of Skalitz at the mercy of dogs and jackdaws. I can't just leave them there.
That's terrible.
No.
May the Lord have mercy on their souls. But how can I help you, Henry? I don't want your death on my conscience.
If I could just get past the guard at the gate somehow.
But, but you can. If you wear a proper suit of armor, and if he can't see your face, he won't recognize you and he'll let you go.
Z konia zbroję wyłatwię.
Good thinking.
Kurwa. Yy, znajdź zbroję z... Aha.
And where can I get the armor?
Mam ją podpierdolić.
At the armory?
Where's that?
In the gate tower. But the soldiers sleep in other places around the castle too, and you might find armor nearby.
Yy...
It's rather embarrassing, but if I'm to pay a bribe, I need money, and unfortunately, I don't have any.
How would you? Don't worry your head about it. This should be enough.
O.
Thank you, my lady. I will repay you, I swear.
dwadzieścia pięć groszy?
They'll certainly ask where I'm going.
You could tell them Sir Robard sent you to Uzhitz, to ask the parish priest how the folk there are faring.
Mhm.
That sounds reasonable.
Dzięki.
Thank you, my lady.
No i wiedziałem, że ona mi pomoże, no. E, nie chcę już o armii Zygmunta słyszeć. Bye. Bye, bye. Pyk, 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 pyk. Z drogi, śledzie, bo Heniek jedzie. Yy, tutaj gdzieś jest ta, ta zbrojownia. Nad bramą podobno. Otwórz. Hmm. Kurwa, idzie ktoś.
You! What the hell are you fooling around here for? Be off right now or I'll fucking see you off.
No ty chuju jebany, pierdolona.
Something the matter?
Nie mogę z tobą porozmawiać, ta? Ała. Strażnik? Z nim mogę porozmawiać, ale...
May the Lord watch over you.
No ale... Hmm. No dobra, no mam trochę informacji, że mogę się przedostać, jak będę miał zbroję. Z nim jeszcze mam zagadać? Muszę się stąd wydostać.
I need to get up.
Dobra. Tu nic więcej nie skuram.
Take care now.
To co, co, poczekać do nocy? I liczyć, że pójdą spać? Poczekamy teraz chwilę. Kurwa, no już tutaj idzie. Zejdzie tutaj? Jak się... Kurwa. Chciałem kucnąć. Użyj drabiny. Hm. Nikogo nie ma. To pewnie jest tutaj, nie? A, już wiem, że idziesz. Ma to. Jak to było? Y, jak się czekało? R? T? T. Dawaj to o dwudziestej drugiej. Poczekamy. Yy, rozpocznij. To jest kurwa dwudziesta druga? Ja nie mogę dłużej.
Deszczyk zaczął padać. Idę z Bożkiem porozmawiać, się wkurwiłem. Stoi tutaj, zbroja mu kurwa gnije. Nie, z nim nic nie pogadam. No muszę jakoś... A wytrychów nie mam. Tylko teraz pytanie. Mogę u tego ziomka pewnie kupić wytrych. Pewnie tak. Handluj, nie? Zobaczymy dla testu.
If you've got the coin.
Yy, bronie raczej nie. Zbroja, jadło, przedmioty inne. No wytrych jest. czternaście i pół kosztuje. Ja bym kupił trzy. To jest czterdzieści. Tylko jest w tym, na twoim koszyku wciąż są przedmioty, na pewno chcę zrezygnować z zakupu, okej. Jak kupię i włamę się tam. Powiedzmy, że uda mi się włamać, nie? I mnie te chuje znajdą. Oczywiście wytrychów nie mam, nie? Jak wejdę tutaj... Włamanie, nie mam wytrychu. Tarczą mogę sobie podjebać. Ale co mi ta sama tarcza? To już, już zaraz ktoś tu kurwa przyjdzie. No raczej sama tarcza nic mi chyba nie da, nie? Tak mi się wydaje. I to jest kurwa jeszcze przedmiot skradziony i mam go na plecach. Idę spró- spróbować. Mam tarczę, ziomek, muszę wydostać się ze skarl... Do skarlicy muszę się wydostać.
I need to get up.
You here again, boy?
Dobra, dobra. Dobra, dobra, nie pierdol.
Good luck to you.
Kurwa mać. Dajcie mi stąd wyjść. Jak się tu chłopie wytrychuje? Idę jeden wytrych kupić. Spróbować. Niech stracę. Daj mi jeden wytrych.
Can we trade?
If you've got the coin.
Dobra, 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 dobra. Inny wytrych. Jeden. Yy, tutaj do koszyka, sprawdź koszyk. Targuj się.
Let's have a word about the price.
Hmm.
Why not?
Będę się targował. Targuj się, yy, targując się, chcesz coś tanio kupić albo drogo sprzedać. Yy, wybierz cenę, którą jesteś skłonny zapłacić i lub zgódź się i zatwierdź ją E. Wówczas handlarz odpowie ci na ofertę. Jeżeli odmówi, odmówi, złoży ci yy, kontrpropozycję i poczeka na twoją reakcję. Twoje pieniądze, pierwotna cena sprzedaży, ostatnia cena kupca, twoja obecna, twoja, dobra, dobra.
Jeżeli wskaźnik nie może być przesunięty w jakimś kierunku, oznacza to, że albo ty, albo kupiec nie macie dość pieniędzy. Yy. Zapłacę trzynaście.
Are we agreed?
Well, a little more and we'll call it a deal.
czternaście, trzynaście i pół.
What about this?
Come now, just a little more and we have a deal.
No dobra, czternaście.
Oh, that's a decent price.
Coś tam taniej zawsze poszło. No i teraz przydałoby się włamać. Tylko ma-, mogę czekać, nie mogę czekać. Nie ma czasu do stracenia. A co ty niby takiego masz do roboty? Zdobądź zbroję ze strażnicy nad bramą, udając... Dobra, wydostań się. Mm. No wiem, że znajdę zbroję. A trzeba się tu włamać.
You, what the hell are you fooling around here for? Be off right now or I'll fucking see you off.
Wypierdalaj stąd. Ci jebnę zaraz, to... Poszedł sobie. Nie umiem się włamywać. Mm, pomoc. D. No nie no, zaraz wytrych zepsuję, kurwa. Chyba się to szkole po prostu w otwieraniu. Wejdziemy sobie tutaj do tej panny. Mm, nie ma jej. No trudno. Dobra, yy, na razie nic nie zrobiliśmy konkretnego, ale w następnym odcinku włamiemy się do tej zbrojowni, weźmiemy tą zbroję i w końcu wyjdziemy stąd. To jest plan. Na tą chwilę dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie oczywiście subskrypcję, jeżeli będziecie chcieli, komentarz, łapkę w górę, w dół, jak uważacie, i trzymajcie się do następnego. Cześć!